Cześć, nazywam się Aron i zapraszam na kolejny odcinek z cyklu Pasieka Początkującego Pszczelarza. Dzisiaj troszeczkę w innej scenerii, ponieważ jest już zachód słońca, więc z każdą kolejną sceną będzie coraz ciemniej, ale mam nadzieję, że sobie jakoś poradzimy. Dlaczego zachód słońca? Bo dzisiaj wydaje mi się, że może nie tyle najważniejszy odcinek, ale najważniejsza rzecz, jaką pszczelarz może zrobić, a nawet powinien zrobić dla swoich pszczół, czyli walka z warrozą. Ja już parę odcinków pokazywałem, jak to robimy, mówiłem, jakie to jest według mnie ważne i tak dalej, ale cały czas zdarzają mi się pytania, jak to zrobić, żeby było dobrze, albo coś zrobiłem, no niby odymiłem, niby coś tam poleczyłem, ale generalnie, nie wiem, zimy nie przezimowały pszczoły i tak dalej, i tak dalej. Dlatego postanowiłem jeszcze raz to zrobić, jeszcze raz powiedzieć, jeszcze raz pokazać, jeszcze raz o tym pogadać, bo według mnie jest to no istotne, bardzo istotne. I teraz tak, nie jestem orędownikiem jakiejś jednej konkretnej metody. My stosujemy tabletki Apiwarolu, ale jestem orędownikiem robienia czegoś porządnie i sprawdzonymi środkami. Nie jakieś polewanie Coca-Colą czy jakimiś sokami z nie wiadomo czego, wodą z dodatkiem czegoś. Sprawdzone środki, które są do tego przeznaczone i które się sprawdzają. Słyszałem też głosy, że Apiwarol nie działa, nawet u mnie w kole tak mówiono. No według mnie działa. Robiąc to dobrze, nie w ogóle żadnej zimy, 3 już były chyba za nami, jeżeli na szybko dobrze liczę, żadnej zimy nie straciłem żadnej rodziny z powodu warozy. Tak właściwie żadnej zimy nie straciłem żadnej rodziny, tylko na wiosnę czasami matki nie czerwiły. Ale to były pojedyncze przypadki, więc uważam, że problemu warozy u nas nie ma. A czy Apiwarol działa? Apiwarol generalnie, no według mnie działa, tak? Tak jak no w zeszłym roku było to bardziej widać, ponieważ we wszystkich ulach oprócz jednego mieliśmy mały osyp, w jednym osyp był bardzo duży. Zaraz sobie podejdziemy do tej rodzinki, żeby wam pokazać. Po sprawdzeniu na jesień osyp był zerowy w tej rodzinie, a oto i ta rodzina. Ładnie przezimowała. Widzicie? Ona ma aż za gęsto w tym ulu, czyli według mnie Apiwarol poradził sobie z warozą w tamtym momencie. Apiwarol spełnił swoje zadanie, było dużo warozy, zostało to wyleczone. Tak więc No trzeba to zrobić dobrze. Jak my leczymy? Odymiamy 4 razy po 4 dni zaraz po miodobraniu. 4 razy co 4 dni, co czwarty dzień tak jakby, tak? Czyli cała kuracja zabiera nam, jeżeli dobrze liczę, 13 dni. I jeszcze jeden raz powtarzamy w wrześniu, październiku, jak już ustało całkowicie czerwienie. Nie musimy nic na wiosnę robić, nie musimy tego powtarzać, narażać miodu, zbiorów i tak dalej, i tak dalej. Dobrze zrobione teraz latem, według mnie, no, czyni to, co powinno, tak? Czyli dobre działania przeciwko warozie, dobra walka z warozą i tak dalej. Co następne? Pokażę Wam, jak my to robimy po kolei. Wiem, że każdy ma, nie wiem, inne wylotki, inne dennice, inne problemy, każdy w ulu ma... Inaczej może komuś się uda coś zabrać z tego, wybrać sobie jakiś element, ewentualnie przekonać się co do skuteczności, ponieważ mówię, no, u nas nic się nie dzieje. Dzisiaj robimy trzecie odymianie. Jest tak właściwie 1 sierpnia, dlatego i wiem, że w całej Polsce są upały. U nas jak na nasze tutaj lipcowe 15 stopni, dzisiaj było 20 kilka, 28 czy 29, więc też ciepło, bardzo ciepło. Dlatego też te pszczoły wiszą sobie, a najbardziej tutaj. Moim zadaniem teraz pierwszym będzie je zagonić do środka i zatkać te wylotki. Na pewno jest im ciepło, ponieważ, tak jak mówię, jest to już trzecie odymianie. Mają w międzyczasie też podkarmiamy rozwojowo. Mają zakryte w dennicach, wsadzone są wkładki, więc mają w środku ciepło. Ale też matka może się w tym momencie w lepszych warunkach rozczerwiać. Jest podkarmianie, więc liczymy na to, że będzie tutaj, będą to wszystko silne rodziny szły do zimy. Coś jeszcze? Najwyżej mi się po drodze przypomni. Ale tak jak mówię, pierwszym moim tutaj problemem i chyba najbardziej pracochłonną rzeczą będzie zatkanie tych wylotków. Jeszcze latają, więc... Aha, jeszcze do innego, właśnie wiem, co chciałem powiedzieć. Jeszcze latają. Oczywiście no takiego czegoś nie zostawię nawet na wylotku. Ale zatkam, nawet jak tam jakieś poszczególne pszczoły będą sobie latały, to nie będzie to według mnie problemem, ponieważ w tym roku dwa pierwsze odymiania, największy osyp warozy to było tam 20 sztuk, więc nie jest to żaden tragiczny wynik i jak nie wiem, 5-10 pszczół zostanie na wylotku przy gąbce i nie dostaną swojej porcji apiwarolu, dostaną ją następnym razem. A na pewno nie będzie to jakimś wielkim problemem, żeby tutaj no, ta waroza się na nowo rozpleniła w ulu.
No i chyba tyle. Mówię, dwa pierwsze odymiania były bardzo małe. Tylko raz w zeszłym roku przy wszystkiej naszej krótkiej, ale jakiejś tam historii mieliśmy właśnie w ulu, który wcześniej pokazywałem, 200 sztuk, więc wiemy, że może być więcej i wiemy, że to działa. Tak więc tutaj możemy sobie na spokojnie zająć się tymi pszczołami, które są w ulu, a te parę, które zostanie na wylotkach, no powiedzmy, że dostaną swoją porcję następnym razem, albo już dostały wcześniej. No dobrze, okej, zabieram się za robotę i pewnie zobaczymy się już pewnie będzie ciemniej, ale ja muszę swoje tutaj zrobić i mówię, to jest najbardziej pracochłonna rzecz, a zwłaszcza jak się patrzy na ten ul, nie wiem jak ja je zagonię z powrotem do środka, ale będę walczył. No i zrobiła się noc. Moja walka z brodą z ula numer 13 trwała długo, zbyt długo i niestety skończyła się może nie porażką, ale no niepełną. Nie. Generalnie część pszczół z tej brody poszła, schowała się pod wkładkę dennicową i generalnie pod tą wkładką została. Już no, nie dało się tego przegonić. Jest ciemno, jest późno, trudno. A propos wkładki. Nasze dennice skonstruowane są w ten sposób, nie wiem, czy to będzie widać, że my możemy sobie tutaj bez przeszkadzania pszczołom taką wkładkę położyć. Na wkładce kładziemy zawsze dwie kartki A4 zaolejone, olej zwykły spożywczy, po to, żeby jak warroza spadnie, to przyklejała się do tego oleju i nie uciekała za daleko. No i później będziemy ją liczyć, tak? Rozpoczniemy od pierwszego ula, dojedziemy do ostatniego, gdzieś to z pół godziny potrwa i później za następne pół godziny. Powiedzmy, sprawdzamy zawsze po godzinie, tak? Czyli no, jak pierwszy ul zacznę teraz, to za godzinę przyjdę tutaj sprawdzić, jaki jest osyp, policzyć go. Wiem, że niektórzy sprawdzają po 24 godzinach i tak dalej. My zawsze sprawdzamy po tym samym czasie i mamy wtedy miarodajne, powiedzmy, wyniki. Zeszłym razem jeden z uli był sprawdzony następnego dnia, bo tabletka się nie podpaliła i tam też były ze 4 sztuki, więc podejrzewam, że granica błędu tego, czy to było sprawdzone po godzinie 2, 5, 10, była podobna. Warroza dostanie swoją porcję. Może tam jakoś statystycznie troszkę więcej jeszcze jakaś spadnie. No tutaj pszczoły mogą się znaleźć, gdzieś tutaj niektóre jeszcze latały po zatkaniu i sobie z dołu przychodziły. Ale co dalej? Zaraz Wam pokażę odymianie. Mamy sobie takie urządzonko zrobione. Złapie się ostrość. O, przy takim świetle może być ciężko. Cokolwiek się uda.
Może w końcu tak. Kładziemy tutaj tabletkę. Tu jest siateczka trochę zabrudzona, ale ona ma prześwit. Nie gaśnie, dopływ powietrza jest. To sobie wkładamy i zamykamy. Ale myślę, że pokażę Wam, jak to wygląda, tylko ustawię sprzęt. Mam nadzieję, że wszystko uda mi się nagrać. Tam sobie stoi świeczka, ponieważ no, zapalanie zapalniczką każdej tabletki przy takiej ilości kończyło się tym, że zapalniczka się po prostu zużywała albo nadtapiała, w zależności od zapalniczki. Więc świeczka no jak najbardziej jest tutaj, no, działa, cały czas się pali, więc cały czas mamy ogień, nie trzeba go dodatkowo jakoś używać. Co mamy dalej? Następny patent. O, widać go? Takie łyżeczka, miseczka do podpalenia. I jak my to robimy? Tabletka idzie tam. Jak tylko porządnie zacznie się palić, wędruje na naszą maszynkę. Wszystko wsadzamy do ula. Zamykamy i się chowamy, bo opary robią swoje. I tak od ula do ula. Może jeszcze jeden. W tamtym ulu nie wiem, czy słychać, ale aż huczy. Przygotowujemy sobie następną na drugą stronę. Na pewno idzie to szybciej, jak to się robi. O, tutaj pszczoły teraz idą nam do tego światła, niedobrze. Uciekłem ze światłem z tamtego ula, przeniosłem się dalej. No i generalnie robota jest powtarzalna, więc podpalamy tabletkę tak, żeby się porządnie zapaliła. Tą metodą jeszcze raz nam się zdarzyło, tak jak mówiłem ostatnim razem, że się tabletka nie spaliła. Bo generalnie po paru minutach powinno się sprawdzić, czy się wszystko ładnie wypaliło.
Ale przy takiej ilości uli otwieranie tych dołów zajmuje dużo czasu. Tutaj też ganiają za światłem. Jak mówię, część... No film rządzi się troszeczkę swoimi prawami i pewne rzeczy no muszę wam podświetlić. Ja normalnie to robię tylko przy drobnym świetle, tak żeby im nie przeszkadzać. Ale no te, co siedzą w środku, też dostaną swoją porcję. O, tabletka ląduje tutaj. I zamykamy i uciekamy od oparów. No dobra. Do odymienia niecałe 30 uli jeszcze. I widzimy się w momencie, kiedy będziemy liczyć warozę i zobaczymy, co nam to dało. Widać, że dymek wychodzi? Nie widać. Może trochę. No dobra, ja muszę działać. Godzinka minęła od rozpalenia tabletki. Tabletka się wypaliła. Ja tu sobie teraz najważniejsza rzecz, czyli próba policzenia warozy. Nie wiem, czy to w ogóle będzie cokolwiek widać, ale spróbujemy. Raz, dwa, może chociaż jedno wam pokażę. No, ze światłem może być kiepsko. Leży sobie. Reszta to trochę brudków. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Więcej nie widzę. 8 sztuk. Wcześniej było 14, z pierwszego nie pamiętam. No i co? To wyrzucamy. To odkładamy na następny. Jakieś samoloty nam tutaj zagłuszają nasze filmy. A i co? Ach! Nic nie będzie widać. No ale dobrze. Zapisujemy 8 sztuk. Ja myślę, że akurat ciężko będzie cokolwiek teraz tutaj pokazywać, nagrywać, liczyć i tak dalej.
Kilka uli nie było odymianych, ze względu na to, że tam albo był czerw tylko odkryty, czyli za pierwszym razem były odymione i teoretycznie powinno wystarczyć, albo był czerw tylko zakryty, był pierwszy raz też odymiony i za czwartym razem odymimy. Tam, gdzie jeszcze cały czas czekamy na rozwój sytuacji z matkami. No dobra, słuchajcie, ja sobie tutaj to muszę policzyć, sprawdzić i na pewno pokażę Wam wyniki i jak to wygląda i spotykamy się za moment. Zrobione. Noc dalej. Ciemna ciemnica. Widać wyniki? Mam nadzieję, że widać. Tragedii nie ma. Znaczy w ogóle według mnie jest dobrze, tak? No nie wygląda to, jakby u nas na pasiece było jakiekolwiek porażenie warrozą. Nie ma żadnych wyników powyżej 20. No 18, 14 i tak dalej. Do porównania, jakby ktoś chciał sobie jeszcze, to jest poprzednie dymienie. Więc tutaj no widzę 20 też najwięcej, więc to są no wyniki generalnie w granicach, no według mnie to jest dobrze, tak? No jak widzę, wiem, że u niektórych po 200-300 sztuk po takim dymieniu, no to znaczy, że coś jest nie tak. U nas według mnie jest dobrze. Pojedyncze sztuki no zawsze będą. Niestety warrozy się nie pozbędziemy chyba nigdy. Jeszcze nas czeka czwarte dymienie, więc podejrzewam, że już jak ten filmik oglądacie, to wyniki i wnioski są na naszej stronce www.pasieka.aron, tak więc jakby ktoś był chętny zobaczyć po kolei, jak to wygląda, to zapraszam tam. Co dalej nam zostało? Dzisiaj nam zostało jeszcze pozbycie się tej warrozy, która została na tych zaolejonych kartkach, czyli zrobienie ogniska. Będzie się ładnie palić. My możemy dokończyć rozmowę. Wyostrzy się. W takim ciemnym to w ogóle aparat się pogubi. Tak jak mówiłem, czeka nas jeszcze czwarte odymianie. W międzyczasie też podkarmiamy. Podkarmianie będzie trwało na pewno trochę dłużej niż ten niż... O, teraz będzie ładnie. Podkarmianie trwało będzie dłużej niż odymianie, więc może w następnym odcinku zajrzymy do pszczółek łącznie z podkarmianiem. No ale ten odcinek był o warozie. Problemu warozy u nas generalnie nie ma. Według mnie leczymy, przynosi to efekty i zadowoleni jesteśmy z tego, co robimy. I tyle. Tak więc czas kończyć noc, czas kończyć ten odcinek. Więc standardowo zapraszam na poprzedni, w którym było o miodku. Na następny, który pewnie będzie już przy pszczółkach, jak się uda. Na stronkę www.pasiekaaron.pl po ewentualne wyniki i inne zapiski oraz do subskrypcji kanału. Tak więc dzięki za uwagę, do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć!